Co oczami twórców Cyberpunka pogrążyło C D Projekt Red w niełasce graczy i jakie wnioski z tego wyciągnięto? Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępnienia dalej, dołączenia do Patronite'a i Discorda. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Niedawny wywiad z Pawłem Sasko w połączeniu z ostatnimi raportami oraz tym, co już wiadomo było na temat gry, daje nam większy, pełniejszy jeszcze obraz początkowej porażki, jaką był Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem na premierę, jak twórcy walczyli o to, by odzyskać zaufanie graczy oraz jak twórcy zabezpieczają się przed tym, by nie powtórzyć błędów z przeszłości. Z pewnością znajdzie się wielu obrońców C D P Red, którzy, e, powiedzą, że no, gra nie miała żadnych problemów od początku, u nich działało i tak dalej. Gratulacje, należeliście do tego grona szczęściarzy, którzy nie odczuli dotkliwie problemów gry. Jednakże liczby mówią zupełnie co innego i wypieranie rzeczywistości tutaj nikomu nie pomoże. E, inni będą z kolei obrzucać C D P błotem, mówiąc, że ta gra to totalna porażka. Tak też nie jest, gdyż sprzedaż gry ostatecznie jest naprawdę wysoka i oczywiście mogła być wyższa, ale umówmy się, firma nadal stoi, giełda nie jest jednoznacznym wyznacznikiem wartości firmy, a Cyberpunk po miesiącach łatek w końcu funkcjonuje na poziomie, jakiego oczekiwaliśmy od samego początku. Jak zwykle zatem podrażnię się z obiema skrajnościami, ale w tym materiale opierał się będę głównie na słowach samych twórców, więc w dużej mierze, e, cóż, oni nie wypierają tego, że gra miała problemy. E, zacznijmy więc od krótkiego przypomnienia. Premiera Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem w grudniu, e, dwa tysiące dwudziestego roku była jedną z najbardziej katastrofalnych w historii gier wideo. Gra zapowiadana przez lata jako epokowe dzieło i następca świetnie przyjętego trzeciego Wiedźmina, e, okazała się pełna błędów, słabo zoptymalizowana i dużo uboższa w zawartość niż obiecywali twórcy. Szczególnie fatalna była sytuacja na konsolach poprzedniej generacji, czyli PlayStation cztery i Xbox One. E, niezadowolenie graczy sięgnęło zenitu, a niektórzy domagali się zwrotów pieniędzy. W efekcie gra została tymczasowo wycofana ze sprzedaży cyfrowej w PlayStation Store, co jest rzadkością w branży i jednocześnie pokazało słabość uproszczonych procesów certyfikacyjnych właścicieli platform. Skąd wzięła się ta porażka i jak do niej doszło? Z relacji deweloperów i osób związanych z C D Projektem wyłania się obraz problemów, z którymi zmagało się studio, próbując dostarczyć grę na czas. Tempo produkcji było zawrotne, zespół pracował po godzinach, e, ale skala projektu i wyzwania technologiczne przerosły możliwości firmy. E, silnik gry wymagał ogromnej pracy, optymalizacje na konsolę, e, szły opornie, a presja czasu i oczekiwań nie pozwalała na opóźnienie premiery. W efekcie gra trafiła do sprzedaży w stanie dalekim od satysfakcjonującego. Niewątpliwy jest, e, też udział zbyt ambitnego i agresywnego marketingu, który przez lata pompował oczekiwania graczy obietnicami bez pokrycia. Na kilka miesięcy przed premierą Cyberpunka C D Projekt chwalił się, że gra jest kompletna i grywalna, choć rzeczywistość była zupełnie inna.
Część funkcji wycinano lub ograniczano w ostatniej chwili, gdy okazywało się niemożliwe do zrealizowania. Brak przejrzystej komunikacji i przyznania się do problemów jeszcze bardziej podkopało reputację studia. No i tutaj też ewidentnie wychodzi komunikacja pomiędzy zwykłymi pracownikami, liderami, menedżerami i samym szefostwem firmy, gdzie szefowie byli przekonani prawdopodobnie, że dużo rzeczy działało, gdyż byli zapewniani przez ludzi pomiędzy, którzy w życiu nie tknęli tak naprawdę produkcji kodu czy jakiegokolwiek innego elementu gry, kiwali głowami tak, że wszystko jest po prostu w porządku, więc tutaj no, C D ewidentnie miał problemy też ze strukturą wewnętrzną firmy. Ewidentnym przykładem było zaprezentowanie biegania po ścianach we wczesnych etapach gry, które absolutnie nie było planowane, a twórcy dowiedzieli się o tej funkcjonalności z trailera. Nie pierwszy raz marketing w wielu polskich firmach nie konsultuje się z deweloperami i nie konsultuje od-, odpowiednich obietnic, ale wydawałoby się, że tak doświadczony zespół nie popełni tych błędów. Inną wpadką był ciężar własnego sukcesu i marki, gdyż szefostwo C D P Red podpisywało na potęgę umowy licencyjne na różne produkty, jednocześnie zobowiązując się do wydania gry w określonym czasie razem z produktami typu odzież czy napoje gazowane z limitowanymi puszkami. Takie umowy są bardzo lukratywne, ale i opatrzone wieloma karami umownymi, y, które mogły pogrążyć firmę. Ostatecznie Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem okazał się niewypałem, który nadszarpnął znacząco zaufanie graczy do C D Projekt Red. Y, akcje firmy na giełdzie zanurkowały, a przyszłość, y, marki i kolejnych projektów studia stanęła pod znakiem zapytania. Otwartym pytaniem było, czy uda się wyciągnąć grę z dołka i przywrócić jej blask obiecywany przez lata. Plany naprawcze Cyberpunka rozpisano na wiele miesięcy, a społeczność graczy miała dać studiu drugą szansę dopiero po udowodnieniu, że wyciągnięto wnioski z porażki. C D Projekt Red stanął przed ogromnym wyzwaniem, aby uratować Cyberpunka i dobre imię. E, Pierwszym krokiem było przyznanie się do błędów i przedstawienie planu naprawczego. W opublikowanym oświadczeniu studio przeprosiło graczy za stan gry i zobowiązało się do jej wspierania i poprawiania przez kolejne miesiące. Obiecano darmowe aktualizacje, które stopniowo wyeliminują na-, najpoważniejsze problemy i braki, a także ulepszą inne aspekty rozrywki. Ym, oczywiście w trakcie pierwszych przeprosin szef studia wrzucił pod autobus testerów, mimo że zarówno dział Q A, jak i programistyczny były absolutnie świadome wielu błędów gry, y, ale nie dostały za-, dostatecznie dużo czasu na ich zaadresowanie, więc, y, to było na pewno wygodnym zabiegiem ze strony szefostwa, żeby jeszcze bardziej zantagonizować graczy względem deweloperów, także To już było po prostu poniżej pasa moim zdaniem. Przez cały dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok C D Projekt wypuszczał kolejne patche do Cyberpunka, począwszy od tych naprawiających najpoważniejsze crashe i problemy z wydajnością, przez poprawki questów, aż po usprawnienia rozgrywki, U I i dodawanie brakujących funkcji. Najważniejszą z nich było wydane we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego uaktualnienie jeden kropka trzy, które znacząco poprawiło grę na każdej płaszczyźnie i de facto oznaczało premierę wersji, która powinna była ukazać się rok wcześniej. Studio utrzymywało stały kontakt ze społecznością, zbierając feedback i informując na bieżąco o postępach prac. Z czasem skala narzekań na Cyberpunka zmalała, a głosy pozytywne zaczęły przeważać. Gra, choć nie była idealna, prezentowała się coraz lepiej i zbierała uznanie za warstwę fabularną i artystyczną. Przełomem było wydanie w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego dedykowanych wersji na konsolę PlayStation pięć i Xbox Series X i S, które wreszcie pozwoliły nowym maszynom wykorzystać potencjał Night City. Nadal gra posiadała masę wad, ale faktycznie zaczynała przypominać stan, który wielu graczy zaakceptowałoby w dniu premiery bez zająknięcia. Ważnym aspektem odbudowania relacji z graczami było też dostarczenie obiecanej zawartości dodatkowej. Pierwszym krokiem było darmowe D L C z dodatkami, jeżeli chodzi o przedmioty i ulepszenia, jak alternatywne wyglądy postaci, nowe bronie, możliwości modyfikacji. Jednak prawdziwą próbą było płatne rozszerzenie fabularne Phantom Liberty zapowiedziane na dwa tysiące dwudziesty trzeci. C D obiecał, że zaoferuje wysokiej jakości kampanię w nowej lokacji z nowymi postaciami i zadaniami. Na dodatek obsada aktorska miała zostać wzmocniona gwiazdorskim nazwiskiem Idrisa Elby. Równolegle studio pracowało nad odbudową marki Cyberpunk w innych mediach. We współpracy z Netflixem przygotowano anime Cyberpunk Edgerunners, rozszerzające uniwersum gry o nowe wątki postaci. Serial spotkał się z bardzo dobrym odbiorem widzów i przyczynił się do wzrostu zainteresowania grą, szczególnie wśród nowych odbiorców. Zapowiedziano też pracę nad kolejnym projektem osadzonym w świecie Cyberpunk. Te wszystkie działania stopniowo odbudowywały nadszarpnięty wizerunek C D Projektu i przywracały zaufanie graczy. Droga do odkupienia po wpadce z premierą była wyboista, ale konsekwentne wspieranie i ulepszanie gry przez kolejne lata zaczęło przynosić efekty. Cyberpunk, choć nigdy nie stał się grą idealną, to po dwóch latach od premiery prezentował już zupełnie inną jakość niż w grudniu dwa tysiące dwudziestego. Dla wielu graczy stał się w końcu tym tytułem, na jaki liczyli. Prawdziwym sprawdzianem determinacji C D Projektu w naprawie swojej reputacji była premiera rozszerzenia Phantom Liberty we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. To płatne D L C obiecywało zupełnie nową przygodę w świecie Cyberpunka z nową dzielnicą do eksploracji, liniami zadań, postaciami i systemami rozgrywki.
Stawka była wysoka, jakość dodatku miała udowodnić, że studio wyciągnęło wnioski z błędów podstawki i potrafi dostarczyć zawartość dorównującą najlepszym wątkom z trzeciego Wiedźmina. Na szczęście Phantom Liberty okazało się spełnieniem oczekiwań. Rozszerzenie oferowało kilkanaście godzin wciągającej kampanii, konfliktów w uniwersum, mieliśmy nowe tereny, nowe dodatki, nowe akcje. Mieliśmy naprawdę solidną fabułę odbywającą się właśnie w dzielnicy Dogtown. Duże wrażenie właśnie sprawiały kolejne usprawnienia, właśnie cała ta nowa dzielnica, więc tutaj z pewnością gust graczy został zaspokojony. Też Phantom Liberty pokazało sporo ulepszenia w systemach rozgrywki, rozbudowano drzewko umiejętności, dodano nową broń, nowe bronie, nowe cybermodyfikacje, jazdę pojazdami, nowy model strzelania, naprawdę tutaj przyłożono się do roboty. Efektem było bardzo dobre przyjęcie Phantom Liberty przez graczy i branżę. Dodatek zebrał wysokie oceny recenzentów oscylujące wokół osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu procent. Chwalono jakość kampanii, wciągającą fabułę, nowe mechaniki i tak dalej, i tak dalej, więc tu wszystko zagrało idealnie, można powiedzieć, i pomyśli C D P-ów. Sprzedaż D L C również okazała się sukcesem, osiągając w ciągu miesiąca od premiery wynik ponad dwóch milionów kopii, więc ostatecznie to była kosztowna odbudowa reputacji, ale myślę, że się opłaciła. Dla C D P-u to był ważny moment przełomowy. Studio udowodniło, że potrafi naprawić swoje błędy i z nawiązką wywiązać się z obietnic. Dobre przyjęcie Phantom Liberty przełożyło się na wzrost notowań firmy i poprawę nastrojów wśród inwestorów. Działania naprawcze trwały prawie trzy lata, ale widać było warto. Cyberpunk znów stał się marką wartą uwagi, a gracze byli gotowi dać autorom drugą szansę. Oczywiście pojedynczy dodatek nie mógł w pełni zrekompensować zawiedzionych nadziei z podstawowej wersji gry. Do tego są potrzebne kolejne lata wsparcia i rozszerzania zawartości. Tutaj akurat prawdopodobnie nie będzie to miało aż tak dużego, powiedzmy, pola, natomiast w kolejnych częściach i w kolejnych grach C D Projektu będzie, mam nadzieję, widać to staranie się o zdanie gracza. Dalej jednak wydaje mi się, że C D Projekt wykonał kluczowy krok, by odzyskać zaufanie i wiarygodność. No i teraz będą na pewno gracze bardziej patrzyli na ręce twórcom przy nowej odsłonie Wiedźmina, a później w przyszłości też w nowej odsłonie Cyberpunka. Po drodze ten sukces musiał iść w parze z wieloma niewygodnymi decyzjami biznesowymi, między innymi zwolniono ponad stu pracowników, wprowadzono oszczędności, odbyły się też pewne przetasowania na wyższych szczeblach firmy. C D Projekt pokazał, że nie jest odporny na kryzysy branżowe i nie jest ewenementem branżowym. Popełnia te same błędy co reszta, tylko na większą skalę.
Historia wzlotów i upadków, albo raczej patrząc tutaj na kolejność upadków i wzlotu Cyberpunka, niesie ze sobą ważne lekcje dla C D Projektu, ale też całej branży gier wideo. Przede wszystkim pokazuje, jak ważne jest odpowiedzialne zarządzanie oczekiwaniami graczy i uczciwa komunikacja na temat postępów produkcji. Agresywny marketing i składanie obietnic bez pokrycia może przynieść krótkoterminowy zysk, ale w dłuższej perspektywie dewastuje reputację i zaufanie odbiorców. C D P niewątpliwie poniósł konsekwencje zbyt ambitnych zapowiedzi i braku przejrzystości odnośnie prawdziwego stanu Cyberpunka przed premierą. Presja czasu i oczekiwań doprowadziła do wydania gry w niedopracowanej formie, co sprowadziło na firmę falę krytyki i finansowe turbulencje. To doświadczenie musi skłonić studio do większej rozwagi i realizmu w planowaniu i komunikowaniu swoich przyszłych projektów. Jednocześnie przebieg wydarzeń udowodnił, że nawet po spektakularnej wpadce można odzyskać nadszarpnięty wizerunek ciężką pracą i determinacją w naprawie błędów. C D P podjął żmudny wysiłek łatania, ulepszania i rozwijania Cyberpunka przez prawie trzy lata od premiery, słuchając feedbacku graczy i wywiązując się z obietnic. To pokazuje, że liczą się czyny, a nie tylko słowa i gracze potrafią to docenić, dając drugą szansę. Przypadek Cyberpunka uwypuklił też ryzyka związane z nadmiernie długim i publicznym cyklem produkcyjnym wysokobudżetowych tytułów. osiem lat od pierwszej zapowiedzi do finalnej premiery to okres, w którym zdążyły się zmienić całe generacje sprzętu i oczekiwania graczy. To stwarza pokusę ciągłego rozbudowywania projektu i obietnic, co może skończyć się paraliżem decyzyjnym i niedotrzymaniem zobowiązań. Wydaje się, że, w bez-, że bezpiecznie jest ograniczać publiczną fazę kampanii promocyjnych i skupić się na sprawnej produkcji gry odpowiadającej pierwotnej wizji, zarządzaniem, em, odpowiednim marketingiem, nie hypowaniem, e, nadmiernie tego, czego nie można dostarczyć i bardziej powściągliwym tworzeniem i marketingowaniem gry. Inną nauczką jest znaczenie, e, uczciwej i przejrzystej oceny własnych możliwości oraz potencjału tworzonych gier. Cyberpunk mm, ugiął się pod ciężarem wygórowanych ambicji stworzenia rozległego, wysoce interaktywnego i zróżnicowanego świata wypełnionego sensowną zawartością. Przy ograniczeniach czasowych i technologicznych nie udało się zrealizować wielu systemów roz-, rozgrywki w zakładanej formie. Studio musi na przyszłość trzeźwo oceniać, na co je realnie stać i lepiej zarządzać priorytetami. Cała historia pokazuje też swoistą siłę marek i właściwych działań naprawczych. Sukces, e, Wiedźmina trzeciego zbudował, e, C D Projektowi tak duży rezerwuar zaufania graczy, że pomimo spektakularnej wpadki, e, Cyberpunka wielu było w stanie dać studiu drugą szansę. Dodatek Phantom Liberty i ciągłe aktualizacje przekonały odbiorców, że warto było czekać. To daje nadzieję, że nawet w obliczu kryzysów konsekwentne wywiązywanie się z zobowiązań, e, popłaca.
Podsumowując, historia Cyberpunka powinna być przestrogą, ale i inspiracją dla twórców gier. Przestrogą przed nierealistycznymi obietnicami, zbyt długimi cyklami produkcyjnymi i ryzykiem wydawania niedopracowanych gier, ale też inspiracją, że dzięki ciężkiej pracy i wsparciu społeczności można przetrzymać kryzys i odbudować nadszarpniętą reputację. C D P ma szansę wyjść z tej historii silniejszy i mądrzejszy, o ile wyciągnie właściwe wnioski. A gracze zyskają w ostatecznym rozrachunku lepsze gry, bo presja i wymagania społeczności są ważną siłą napędową postępu w branży gier. I to wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a czy dowolnej innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie. W ten sposób doceniacie pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach na Okiem Deva.